I mamy ciąg dalszy potęg o wykładnikach wymiernych, jeszcze dodatkowo ujemnych. No to co my najpierw zrobimy? Możemy najpierw z definicji potęgi o wykładniku ujemnym, czyli jeśli mamy a do minus n, że to jest 1 przez a do potęgi n tej, najpierw sobie tutaj policzymy, pozbędziemy się tego minusa. A zatem mamy 1 szesnastą, odwracamy do potęgi 3 czwarte. Wtedy zmieniam znak na przeciwny. No i wiemy, że jeżeli mamy tutaj w mianowniku 4, to to będzie pierwiastek stopnia czwartego z 1 szesnastej i do potęgi, to ten licznik idzie tu jako wykładnik do potęgi trzeciej. A zatem, bo wiemy, że może tutaj napiszę a do potęgi 1 przez n to jest pierwiastek n-tego stopnia, oczywiście z liczby a. To tak na skróty. I teraz co my tu mamy? Pierwiastek czwartego stopnia z 1 to jest 1, a pierwiastek czwartego stopnia z 16 to jest 2, bo 2 do czwartej daje 16. A zatem mamy tak do potęgi trzeciej. 1 do trzeciej 1, 2 do trzeciej, 2 razy 2 razy 2 to jest 8. Tu jeszcze tylko przypomnę, pierwiastek czwartego stopnia z 16 jest równy 2, bo 2 do potęgi czwartej to 16. No i kolejny przykład. Mamy taki. Najpierw pozbywamy się wykładnika ujemnego, czyli odwracamy podstawę 1 144 do potęgi 1 druga. No i teraz z definicji tej mamy, że to jest pierwiastek z 1 144. Pierwiastek z 1 to jest 1, pierwiastek ze 144 to 12. Ta dwójka, ona tu byłby pierwiastek stopnia drugiego, ale zwyczajowo tego nie piszemy. I kolejny przykład. Wiemy, że jak nie ma żadnego stopnia, to na pewno jest stopień drugi. Znowu musimy odwrócić, czyli mamy 1 49 do potęgi, już teraz mamy dodatniej 3 drugie. A zatem pierwiastek, już nie piszę, że stopnia drugiego, bo wiem, z 1 49 I to do potęgi trzeciej. Pierwiastek z 1 to 1, z 49 to 7 i mamy do potęgi trzeciej. 1 do trzeciej to 1, 7 do trzeciej, 7 razy 7, 49 i 49 razy 7 to będzie 343, bo 7 razy 50 byłoby 350, odjąć 7 pasuje. I kolejny przykład. Co my tutaj mamy? Mamy teraz tu liczbę ujemną i tu, ale najpierw musimy to odwrócić, czyli pierwiastek minus 1 27 odwrócimy i będziemy mieli minus 27 do potęgi 2 trzecie. A zatem będzie pierwiastek stopnia trzeciego z minus 20, oj to brzydko, 27 do potęgi jakiej? Drugiej. Pamiętajcie zawsze, mianownik to stopień pierwiastka, a tu jeszcze potęgujemy. To się równa. Pierwiastek trzeciego stopnia z minus 27 to będzie minus 3, bo 3 razy 3 razy 3 jest 27, oczywiście minus. I do potęgi mamy drugiej, a zatem będzie po prostu 9. 3 razy 3 jest 9, dwa minusy dają plus. I ostatni przykład, który tu mamy, 0,25. To ja bym sobie to najpierw zamieniła na ułamek zwykły i wiem, że to jest 1 czwarta do minus 3 drugie. To się równa. Teraz pozbędę się tutaj minusa w wykładniku, czyli odwracam podstawę. Jak odwrócę 1 czwartą, to mam 4 do 3 drugich. A zatem pierwiastek stopnia drugiego, czyli pierwiastek z 4 i do potęgi trzeciej. Pierwiastek z 4 to jest 2, no i do potęgi trzeciej. 2 do trzeciej to po prostu 8.